Idealna impreza, no można powiedzieć wzór motorsportowego pikniku. Frekwencja wśród zawodników, którzy robią pokazy, też jest dość duża, więc jest na co popatrzeć. Trasa idealna, samo centrum miasta, ronda, beczki, więc relatywnie bezpiecznie, bo nie jeździmy z jakimiś bardzo wysokimi prędkościami. No a, a show jest, jest super, więc no, my się bawimy świetnie. Mam nadzieję, że kibice też. Na pewno jest to duże wyzwanie dla organizacji, bo, bo zamknąć centrum miasta w piątkowy wieczór na pewno może się spotkać z negatywnymi komentarzami, no ale dla nas, zawodników i myślę, że dla całej grupy kibiców motorsportowych to jest, to jest najlepsze rozwiązanie, jakie może być. Tak, no to jest samochód, który chyba zostanie już z nami w garażu do końca życia. No, przestał dwa lata na takiej mini emeryturce. Malowanie to historyczne malowanie pierwszego Abartha sto dwadzieścia cztery, ku czci jak gdyby tej, tej marce, ale no to, to jednorazowy wyjazd. Raczej, raczej traktujemy to auto jako właśnie samochód na track day'e i na pokazy. Rajdowo on no niestety stracił już homologację i, no i czeka chyba na moment, w którym przyczepi żółtą tablicę i stanie się historykiem.